Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z serii Zakupy na eToro. Niestety jak standardowo chyba już prawie, że co tydzień nie wyrobiłem się z zakupem, więc dzisiaj zrobimy po prostu dwa. Jeżeli chodzi o górę, no to tutaj cały czas bez zmian, chociaż nie wiem, czy Citigroup było tak wysoko ostatnimi czasy, no ale widać, że tutaj banki fajnie sobie radzą, jeżeli chodzi o ponad 10% wzwyżki. No i jeżeli chodzi o dół, no to tu się o dziwo trochę namieszało, więc są już potencjalni faworyci do zakupów drugich już, ale to najpierw musimy skończyć pierwszą serię i wszystkie spółki dywidendowe, które chcę mieć, najpierw kupujemy, a dopiero później będziemy to dokupować zgodnie ze strategią tego portfela. No dzisiaj przygotowałem zakup dwóch spółek. Jedna to jest AMT. Jeżeli chodzi o AMT, no to jest to globalny właściciel, operator i deweloper infrastruktury komunikacyjnej, która posiada i zarządza wieżami telekomunikacyjnymi, systemami antenowymi i centrami danych, wynajmując przestrzeń operatorom komórkowym i innym firmom do budowy sieci bezprzewodowych, czerpiąc przychody głównie z dzierżawy tych obiektów na całym świecie. Firma zarabia na długoterminowych umowach najmu, co czyni ją kluczowym graczem w rewolucji 5G. No i jak widzicie, tydzień i dzień na minus, miesiąc na minusie, pół rok minus 16, prawie 0,5%, rok ponad 6,5 na minusie, 3 lata minus 15. No i w całości dopiero mamy tutaj 85,5 prawie procentu zysku. Teraz jak widzimy, rynek jest w lekkim zjeździe, to chyba będzie na miesięcznym fajnie widać, albo i nie będzie tego widać na miesięcznym. O, na półrocznym widać, że jest to spadkowy, jest mocny sygnał kupna, więc tutaj analitycy zrobili za nas robotę aż 5. Docelowa cena 220, aktualnie 180 i czwarty kwartał, 24 lutego, publikacja wyników. Także no tu jest dużo jakby takich różnych przesłanek ku temu. Dodatkowo cena z ostatniego roku, no to teraz aktualnie jest w tej dolnej części, więc jest to kolejny sygnał jak dla mnie, żeby się temu przyjrzeć lepiej. Standardowo dywidenda jest, także nie pozostaje nam już nic innego jak zrobienie zakupów za klasyczne 50 dolców.
I druga spółka, którą chcę kupić, to jest ROP. <clears throat> Jeżeli chodzi o ROP, no to jest to zdywersyfikowany amerykański konglomerat technologiczny, który zajmuje się przejmowaniem i zarządzaniem wiodącymi firmami działającymi na niszowych rynkach, dostarczającymi kluczowe oprogramowanie i licencje. Produkty oparte na technologii, obsługujące takie sektory jak opieka zdrowotna, edukacja finansowa, przemysł i transport. Firma działa w modelu zdecentralizowanym, skupiając się na tworzeniu wartości poprzez strategiczne akwizycje i generowanie przepływów pieniężnych. No i tutaj jak widzimy, no to też jest mocny spadek. Dopiero na trzyletnim jest lekkie odreagowanie, ale widzimy, co tu się dzieje, końcówka. I tutaj też widzimy, i w związku z powyższym średni jest to sygnał zakupowy, no ale tutaj cena z roku jest w bardzo dolnym zakresie. No i dzienna też jakby niewiele wyżej, no ale jakby nas ta roczna nas interesuje. Docelowo 562, aktualnie 338, więc no tutaj jest po prostu potencjał wzrostowy. Dywidenda, no nie jest to ultra wielka, natomiast myślę, że tutaj bardziej postawimy po prostu na stabilność. Więc też robimy zakup za 50. Dobra, i teraz powinny wpaść dwie spółki. AMT mamy tu i ROPA mamy niedaleko, obie na lekkim minusie. Także to wszystko w tym wideo. Jeżeli macie jakieś ciekawe spółki, dajcie znać w komentarzu. Dzięki.